Pandemia, z którą się aktualnie zmagamy, zmieniła nasze życie w wielu aspektach: społecznym, religijnym, kulturowym czy politycznym. Świat społeczny, który znany był nam dotychczas, uległ bardzo głębokim przeobrażeniom i zmianom. Zmieniły się nasze zachowania konsumenckie, inaczej funkcjonujemy w sferze zawodowej czy edukacyjnej. Nauczanie zdalne, praca zdalna stały się dla nas codziennością. Inaczej wygląda dziś nasz udział na przykład w praktykach religijnych. Życie towarzyskie przeniosło się jeszcze w większym stopniu do świata wirtualnego. Tam toczy się życie społeczne, tam powstają grupy koleżeńskie, hobbystyczne czy religijne. Aktualne zmiany, których jesteśmy świadkami, wymagają opisania, wyjaśnienia, lepszego zrozumienia. Zmiany zmuszają nas także do namysłu, refleksji nad przyszłym ładem społeczno-kulturowym. Każdy kryzys jest bowiem szansą na rozwój. W tym kontekście socjologia jako nauka ma bardzo wiele do powiedzenia, a rola socjologów na rynku pracy jest i moim zdaniem będzie szczególna. Dlaczego? Socjolog potrafi dostrzec, zidentyfikować przemiany zjawiska, potrzeby i problemy społeczne. Socjolog stara się zrozumieć rzeczywistość, prawidłowości rządzące tą rzeczywistością. Socjolog dzięki swoim kompetencjom potrafi wyjaśnić ludzkie zachowania w grupie, preferencje polityczne, wybory konsumenckie, podejmowane aktywności i sposoby komunikacji czy przyjmowane tożsamości. Socjolodzy starają się zrozumieć współczesne procesy społeczne, wpływ nowoczesnych technologii i mediów na funkcjonowanie społeczeństwa, ale mają także świadomość znaczenia więzi społecznych, są wrażliwi na wartości oraz znaczenie religii w życiu społecznym.
Część z Was może się zachodzić w głowę, czym jest tak naprawdę socjologia. Socjologia jest nauką o grupach społecznych, o korelacjach między nimi. Podejrzewam, że właśnie duża część z Was po wyborze takiego kierunku jakby znajdzie odpowiedzi na właśnie nurtujące Was pytania. Jestem także prezesem Koła Nauk Socjologicznych. To jest też dobre miejsce na pogłębienie swojej wiedzy na temat socjologii. Będziecie uczestniczyć w wielu organizowanych wielkich naprawdę eventach, które dzieją się właśnie na Instytucie Socjologii na KUL-u. Jeden z najgłośniejszych to są właśnie Dni Społeczne i będziecie odpowiedzialni za wielką część jakby organizacji tego eventu, po zapraszanie sławnych osobistości z tej właśnie nauki, po jakby rozwiązywanie pewnych większych problemów nurtujących właśnie dzisiejsze społeczeństwo. Także gorąco zachęcam do dołączenia do koła.
Nasz instytut jest jeden z wiodących ośrodków socjologicznych w Polsce. Socjologia na KUL to przede wszystkim praktyczne umiejętności, takie jak diagnozowanie, rozwiązywanie problemów społecznych, wprowadzanie innowacji społecznych, wyłanianie liderów i animowanie środowiska lokalnego. Socjologia KUL to badanie zachowań konsumenckich, satysfakcji i lojalności klientów, myślenie kategoriami design thinking, skuteczne komunikowanie wedle zasad social media marketing. Socjologia KUL to także badania i analizowanie rzeczywistości społecznej z wykorzystywaniem różnych technik badawczych, zarówno badań sondażowych, czy też badań fokusowych, ale także mystery shopping, czy w końcu analizy internetowe. Socjologia na KUL to w końcu pobudzanie wyobraźni i poszerzanie horyzontów. To spojrzenie na rzeczywistość społeczną szersze i głębsze, to otwartość na nowe rozwiązania i elastyczność myślenia, to zdolność do dialogu i skutecznej komunikacji. Serdecznie zapraszam Państwa na socjologię, na KUL w Instytucie Nauk Socjologicznych.